Jedni ucieszą się, a inni nie. Dyskusja radnych była emocjonująca.
Chyba tylko w Polsce jest tak, że ronda mają swoją nazwę.
Nowe ronda mają nazwy i tu należy postawić kropkę. Rondo Reformacji to te, a rondo Weteranów Misji Zagranicznych to te. Ważne, że ronda już są gotowe, upłynniają ruch w mieście i wpływają na zwiększenie bezpieczeństwa.
I dziękuję za wszystkie głosy w tej dyskusji pojawiające się zarówno przy okazji jednego, jak i drugiego skrzyżowania o ruchu okrężnym w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
W tym tygodniu sesja Rady Miasta Ostróda bogata była w mocne punkty. Pożegnaliśmy odchodzącą skarbniczkę miasta Wiolettę Palmowską, a przywitaliśmy Justynę Musiałowską, jednogłośnie zaakceptowaną przez radnych. Nowa urzędniczka oficjalnie zacznie pełnić tą funkcję od 1 grudnia.
Bardzo dziękuję za to ogromne zaufanie z Państwa strony. Jestem przekonana, że Was nie zawiodę. Będę pilnowała budżetu, dyscypliny finansów publicznych, bo to są zagadnienia, które są mi najbardziej bliskie.
Skoro o finansach. Przegłosowano podwyżkę lokalnych podatków od nieruchomości i gruntów. Wskutek podwyżki stawek podatkowych o 20% wpływy do budżetu Ostródy wzrosną z około 20 milionów złotych do ponad 23 milionów złotych. Uzyskane 3 miliony złotych mają zostać przeznaczone między innymi na tworzenie dokumentacji projektowych niezbędnych do pozyskiwania funduszy unijnych i państwowych.
Zacząłbym od punktu wyjścia i ustalenia pewnych faktów. Doskonale zdają sobie Państwo sprawę, przede wszystkim ci z Państwa, którzy byli radnymi również w poprzedniej kadencji, że ostatnia jakakolwiek podwyżka podatków miała miejsce w roku jeszcze 2018 i obowiązywała od roku 2019.
Jednym z ciekawszych zagadnień inwestycyjnych było przystąpienie do opracowania 4 nowych planów zagospodarowania przestrzennego, między innymi na terenie dawnego dworca PKS przy ulicy Słowackiego. Inwestor chce zbudować pasaż mieszkalno-handlowy, czyli powstałyby tu 3 budynki o zróżnicowanym gabarycie, obejmującym 175 mieszkań, a także dworzec autobusowy wraz z infrastrukturą i parking miejski. Ale póki co to odległe plany.